Króluj nam Chrystę dodatek dla dzieci numer 12 24 marca 1935 roku napisała sługa Boża Stefania Łącka już nie zapomnę kiedy powtarzam mamusi że już muszę iść do szkoły rzuciła z uporem hala jakżeż, halinko przecież do pierwszej jeszcze daleko zmów dziecko anioł pański Zachęcała matka. Och, jak mamusia nudzi. Nie mam czasu. Ja już naprawdę iść muszę. O, Wiśka już biegnie po mnie. W tej chwili doleciał z podwórza cienki, dziewczęcy głos. Halina, Halina. Dziecko rzuciło błagalnie oczyma w stronę matki. Mamo, już pójdę. Drżała z niecierpliwości. Mamo, i Wiśka poszła już. Ja pobiegnę. Zatrzymał ją surowy wzrok matki. Halinko, masz jeszcze pół godziny czasu. Do szkoły trzeba iść pięć minut. Powiedz mi dziecko, co wy właściwie robicie przed nauką? Uczymy się szepnęła hala i zarumieniła się. No dobrze, Halinko, już pójdziesz, ale zmów przedtem anioł pański. Ty wiesz dobrze, że u nas zawsze w domu modlimy się w południe. Och, ale mamusia się upiera, więc ja już dzisiaj powiem, mamusi. — zaczęła dziewczynka rozdrażniona. W żadnym domu nikt nie mówi pacierza w południe i jest dobrze. Tylko u nas. Wiśka też nie mówi. Ja już muszę iść. — A jednak ja cię proszę, Halinko, zmów anioł pański. Uklękła przed swoim łóżeczkiem i zaczęła się modlić bez przekonania. Nagły trzask gruchotanego wozu i ten rozsłukanych koni tuż koło okien mieszkania poderwał Halinę. Stanęła na równe nogi. Mamo, co to? spytała przestraszona. Wybiegły obie przed dom. Na drodze stał i mącił się wysoki słup kurzu. To pędziły konie spłoszone, szepnęła matka. W stronę szkoły pobiegły, zauważyła Halinka. I nie czekając na pozwolenie matki, pobiegła do szkoły. Fale prochu już opadały. Dziewczynka pobiegła jednym tchem do zakrętu. Minęła go i pędziła ku szkole. Dopadła do stojącej gromadki dzieci przed szkołą, zobaczyła ich wylękłe twarzyczki i spytała, co się stało? Nieszczęście, wiśka, co wiśka? Ale dziewczynki poprowadziły ją do cichego pokoiku pani nauczycielki, gdzie leżała blada, trupio blada wiśka i jęczała cicho. Halinka osupiała. Co się stało? Zapytała. Wyprowadziły ją koleżanki na podwórze. Tam posypały się opowiadania. Z zakrętu wypadły pędzące konie na wiśkę. Przestraszyła się i nie zdążyła uciec. Wóz szarpnął ją i przerzucił pod swoje koła. Teraz pewnie do szpitala ją odwiozą. Halince było ogromnie przykro. Odeszła od koleżanek i nagle zrozumiała. To przez modlitwę południową nie poszła razem z wiśką. Przez anioł pański została uratowana. Stała się jej w tej chwili ta modlitwa bardzo drogą. O mamusiu moja, ty miałaś rację. Już nigdy nie zapomnę o tej modlitwie. Już zawsze o niej będę pamiętała. Ona uratowała mi życie. Sługa Boża Stefania Łącka czytała Marlena Pasternak.